Teren Uniwersytetu Gdańskiego. Jakby ktoś się pytał. Ale furtka była otwarta. W związku z tego, że można wejść. To jest teren Uniwersytetu Gdańskiego. Mam nadzieję, że nie jestem tu nielegalnie. Ale ładna pogoda. Słońce świeci. Lekki wiaterek. Ładnie tutaj. Tam jest fokarium gdzieś. Idę zobaczyć tędy. Tu taki wielki szkielet sobie leży w tej gablocie.